sobie o tym, co działo się w ostatnim tygodniu w serialu Swoja Luna. Zostańcie do końca, bo jak zawsze czeka na Was konkurs. Jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji mojego kanału, a teraz nie przedłużajmy. Zaczynajmy filmik. Ja w ostatnim tygodniu Wam mówiłam, że Amba ruknęła wszystko, żeby to ona udzieliła wywiadu, a nie Luna. Mateo zachował się bardzo profesjonalnie. Powiedział... Nakrzyczał na ambar właściwie, że tak naprawdę to Lunie i Simonowi należał się ten wywiad, bo oni go wywalczyli. No bo taka jest prawda. Oni wygrali konkurs i to ich miejsce, tak? A potem. zerwał z ambar. Powiedział jej właściwie bardzo mocne słowa, e, kiedy z nią zrywał. Powiedział, że wydawała mu się być najlepsza, tyle, że była najlepsza miażdżąc innych. Wow, mocne słowa, ale właściwie mega prawdziwe, no bo to jest cała Ambar. W dodatku Ambar grozi mu, że będzie tego żałował. Nie sądzę, żeby tego żałował. A co do innej pary w naszym serialu. Mar, pamiętacie Mar z Wills, e, pocałowała Simona w policzek. No i fajnie, fajnie. Tylko, że widziała to Luna. No i wszystko powinno być spoko, bo to jest jego przyjaciółka, tak? Więc powinna się cieszyć, że znalazł, bił i tak dalej. A Luna wybiegła, zazdrosna, co? No Maxa gadała z Niną i Nina jej tak powiedziała, że może ty jednak czujesz coś do tego Simona? A ja tak miałam hola, hola, dziewczyny. Dziewczyny. Tutaj Mateo właśnie zerwał Zambar no Halloween. Na Maxa byłam taka zmieszana. Nie wiedziałam, co, co powiedzieć, tak mówię Luna. A potem Simon w ogóle napisał piosenkę dla Luny. Eres, której powiedział, wyśpiewał jej wszystko, co do niej czuje i jak dla niego jest ważna. Eres! Confidente de todas mis emociones, la causa, la razón de mis canciones. Los sueños, la verdad y mucho más, mucho más. Świetna sprawa. Ja moje piosenki też zawsze do kogoś kieruję, i wiem, że te, te słowa Simon były naprawdę bardzo szczere. Bo ona mu powiedziała w odpowiedzi, że nie jest w stanie określić tego, co czuję, no i właściwie to się jej nie dziwię. Przyjaźnili się przez tyle lat, a teraz nagle Simon. Czegoś więcej. No, pewnie ciężka sprawa, Luna będzie miała bardzo trudne decyzje przed sobą. Naprawdę trudne. Wydaje mi się w ogóle, że teraz Luna jest w takiej sytuacji, że nie ma pojęcia, którego faceta wybrać, bo z jednej strony Simon, który ją kocha, który jest jej przyjacielem, najlepszym i to od wielu lat, a z drugiej strony Mateo. Nowy chłopak się pojawił, ale dba o nią. Naprawdę jest ją chyba zauroczony, pomaga jej w wielu sprawach. Luna też na pewno się boi stracić przyjaźń Simona i. Gdyby zaczęli być ze sobą, no to często przyjaźnie, kiedy zaczynasz być z kimś, no to one się potem kończą. Bo jeśli z kimś się zaczynasz być i go pokochasz, nie jesteś w stanie się z nim tylko przyjaźnić. No ale też przyjaźń jest tak naprawdę podstawowym budulcem miłości, więc tutaj jest totalnie szalona sytuacja, też bym nie wiedział. U Luny przede wszystkim widać było to, że nie wie, którego wybrać, w śniegu kiedy była na wrotkowisku, chłopak na wrotkach się tak kręcił. Przeprstykiwał się tak jakby Simon i Mateo i co chwilę widziała innego chłopaka. To było... Ja bym wam szalała, gdybym miała jeszcze taki ser w takiej sytuacji, no hitno. Współczuję cię Luna. Buziaki jak ci wysyłam. Mua. <śled> Nina spotkała się znowu z Ksarim Przypadkowo No i okazało się, że to wcale nie była jej dziewczyna Ja o tym wiedziałam od początku, że to wcale nie była jego dziewczyna Tylko, że ona sobie to uduturała Bo z dziewczyną <śled> Dziewczyny tak mają Porozmawiali sobie, fajnie wymienili się mailami Więc zobaczymy jak to się rozwinie Ja akurat jestem fanką Ja nie umiem łączyć tych imion Wiecie? Jak są te lutteo To to oczywiste akurat Ale tak różne... Tam Teraz chciałam połączyć Nina i Gaston, ale nie wiem jak. Wyście napiszcie w komentarzu, jak to się nazywa. Ja naprawdę jestem bardzo kiepska w połączeniu takich imion shipowań. Tak to się nazywa? U, jestem taka nie na czasie. W międzyczasie w Jam and Roller odbywa się ten open, słynny open bitwa zespołów. Występują w końcu trzy zespoły, bo podzielili się, nie dali rady wystąpić w tak ogromnym składzie. Występuje ten Electro Power z tą dziewczyną, występuje zespół Jim Jam Ramiro Delphi i... Roller Band. W ogóle Roller Band wymyślił taką kosmiczną wersję. Niko i Pedro pojawili się na żywo, a Simon zaśpiewał przez wideorozmowę i zabrał do tego jeszcze Lunę i zaśpiewali oboje. Super to wyszło, naprawdę, mega mi się podobało na maksa. Wygrał Electro Power. No, gratuluję. Liczyłam na roller Band, Właśnie, wrócę do Ambar. Uknuła znowu coś. To nie takie byle, co? Uknuła Porwanie Luny, bo inaczej tego nazwać się nie da, to autentycznie jest porwanie. wrobiła no. w to Tino i Kato. E, powiedziała im, że Luna ma urodziny i że muszą jej zrobić niespodziankę, dlatego muszą ją gdzieś zawieźć, gdzie będzie impreza urodzinowa. Pech chciał! Albo szczęście, że Tino i Kato powiedzieli, że w furgonetce na dole czekają na lunę prezenty, i żeby sobie po nie zeszło. Do furgonetki zamiast niej idzie Simona. Simona zamykają, Simona wywożą 3 godziny drogi od miejsca, w którym jest konkurs. 3 godziny to bardzo daleko, to może być nawet 400 km. Kiedy otwierają furgonetkę i orientują się, że Simona porwali, Simon im wyjaśnia, że oni się bardzo śpieszą na konkurs. A utknęli, furgonetka się zepsuła, Simon nie ma jak zdążyć na konkurs, po prostu nie ma jak. E, na miejscu, tam gdzie jest konkurs, wszyscy się bardzo stresują, wszyscy oprócz Ambar oczywiście, szukają Simona dzwonią do niego, ale Simon zostawił telefon w pokoju i znalazł go Mateo. Luna ledwo zdążyła na konkurs przez to, że wybiegła i zaczęła szukać Simona. Wszystko to było ukryte przez Ambar, żeby to ona i Mateo wystąpili na konkursie zamiast Luna i Simona. Luna za namową Niny jednak idzie na, na wrotkowisko, tam gdzie odbywa się konkurs, ale... Ambar coś tam zaczęła opowiadać i Luna chce zrezygnować z konkursu. Praktycznie już zrezygnowała właściwie. Ambar ma wychodzić na nawrotkowisko, ale nieoczekiwanie. Mateo wyjeżdża i pędzi po Lunę. Próbuję ją namówić na to, żeby wyszła na nawrotkowisko i zetyńczyła razem z nim. Wyszło im naprawdę wspaniale. Zrobili ognistego węża. Zrobili go razem. się go nauczyć kiedyś. Niestety Simon się spóźnił. Biegł na salę, kiedy Luna i Mateo już tańczyli. A na koniec Mateo pocałował Lunę przy wszystkich, przy kamerach, na oczach każdego z jamen Roller, nawet bo to było transmitowane w internecie przecież. Pocałował Lunę. Wow. Znaczy ja się akurat cieszę, bo ja jestem za Luttea, <laughs> żebyście wywidziały mnie Ambar. A Simon. Jejku, jak ja popatrzyłam na jego minkę, to serce mi pękło, autentycznie serce mi pękło. Ja musiałam tutaj jakąś operację taką robić, plastrami różnymi tutaj, yy, je ja tak ściągać. No pękło. Simon płakał, płakał, widziałam łezki. W przyszłym tygodniu zobaczymy, jak potoczy się cała ta sytuacja Luna Simon Mateo. Jestem bardzo ciekawa, kogo w końcu wybierze Luna. Stresuje się, po prostu autentycznie się stresuje. kolację za mną, poznajcie Karolinę i zobaczcie jak się razem bawiłyśmy. konkurs z serii podsumowań swojej Luny, ale wydaje mi się, że nagroda naprawdę was zachęci i że wam się spodoba. Czytałam mnóstwo komentarzy, że marzycie o tym, żeby mieć wrotki, swoje wymarzone wrotki, że chcecie zacząć jeździć na wrotkach. Ja zaczęłam, kocham wrotki. W dzisiejszym odcinku do wygrania są właśnie wrotki. Te są moje, więc nie to. Tak. Wybranym przez Was rozmiarze. Zasady z pewnością znacie, jeśli oglądaliście moje poprzednie podsumowania. Na adres mailowy konkurs z musicie wysłać odpowiedzi na dwa pytania, które zaraz Wam zadam: imię i nazwisko. Rozmiar buta. To jest istotne: tutaj potrzebny jest rozmiar buta. Y Adres, na który mamy wysłać wrotki i numer telefonu, żebyśmy jak coś mogli, mogli się z Wami skontaktować. I do tego jeszcze to okienko, że mnie subskrybujecie, bo konkurs jest dla moich subskrybentów. Teraz przejdźmy do pytań. Pierwsze pytanie. Jak Mateo nazwał Ambar? Nieprzyjemne znaczenie jak coś. Jaka jest doznaka prawdziwej przyjaźni według Niko? Ciężkie mam te pytania, co? W każdym razie... Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli filmik Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji mojego kanału. Jak coś, to wszystkie wskazówki co do konkursu jeszcze macie w opisie dalej, żebyście o niczym nie zapomnieli, bo musicie spełnić każdy kryterium, bo inaczej Wasze zgłoszenie zostanie po prostu automatycznie odrzucone. Do zobaczenia w kolejnym filmiku, kochani. Pa!